Dzień dobry, Polska. Tutaj stoję, staram z moim polskim językiem, ale obok mnie ktoś, tu ja mam tyle szacunek, że się nauczył nasz piękny polski i tak dobrze mówi.
Siema, cześć kochani.
Patrick Ney.
Cześć, cześć, witam.
Spotykamy się, rozmawiamy, walczymy dalej. I jeszcze szukam sponsora. Jak ktoś chce, dawaj.
Ja, słuchajcie, Hektor ma dużo do powiedzenia, on promuje Polskę, on robi fajne rzeczy, ma niesamowity zasięg. Wspierajmy, zjednoczymy. Wiem, że Polacy nie lubią zjednoczyć, ale może raz w roku postarajmy się właśnie znaleźć takiego sponsora, który pozwoli nam słuchać więcej od Hektora. A mało tego, ja wiem, że on ma ogromne i ambitne plany, żeby dalej promować Polskę, więc jeśli masz Polskę w sercu i przypuszczam, że masz, wspieramy tego człowieka.
Ale słuchajcie, jak dobrze on mówi po polsku. To jest dla mnie naprawdę wow po prostu, nie? Ja mój pierwszy język, ale że on to się nauczył od niczego, cały szacun.
Dude, dziękuję i nie mówmy, że polski jest ciężki język. Jest ciężki, ale nie jest aż tak ciężki. Chiński jest ciężki dla Brytyjczyków i dla Amerykanów, ale polski wcale nie jest, bo to jest język oparty o łacinę w dużym stopniu, więc starczy znać łacinę i to już jest prosto. <laughs>
<laughs> Ale jest piękny, potężny, silny, mocny i kochamy, mamy Polskę na sercu.
Yeah, kochani, dalej działamy, dalej działamy.
Życie piękne, love life.
Love life, bro.
Love life.